E, siema, dzisiaj będziemy pokazywać głowy od Mikołaja.
Siema, dzisiaj Co dostaliśmy na Mikołaja
Mamy tutaj pana Stefana, który nam pomoże, pana Andrzeja i pana Bałwanka, którzy pomogą nam odpakować prezenty.
i pana ja i
To na razie pan Stefanek, pan Bałwanek i pan Andrzej pójdą na bok. A ja pójdę nam po saszetki.
ej, możecie, a, mo a mogą wszyscy obok siebie?
Pierwszym prezentem... Nie, idź tam. E, pierwszym prezentem
Jest od babci prezent Marysi.
od Mikołaja, E,
Od Mikołaja. Tak.
Który był u babci Marysi, tak?
który był u babci i tak wygląda.
Marysi. Tak wygląda.
Jeszcze mam taki.
Czy jednorożec?
Ja mam takiego jednorożca.
A ja takiego. Tutaj dawamy Zuzia zabawki.
Mam one bardzo ładne. Kasę.
Kasę. W tym.
E! Daj. Co się pomieszało?
Się pomyślała Mikołajowi.
E, tutaj są kinderki. Kinderki. Ja mam to.
A ja mandarynki.
Mamy też mandarynki.
Ja nie umiem tak.
O, mam mandarynkę. Dobra, mamy mandarynki.
Ja nie umiem tego dobrze.
No trudno, Zosia, nauczysz się. Max Kinga.
Ej, Zuzia, Zuzia, Zuzia!
Co?
Ja nie...
Maxi Kinga. I Feltein. Nie znam.
Ja też znam.
Ale jakiś jakiś batonik.
Wafelek, batonik.
Zdrowa pokusa. Wiesz, że możesz... Jak tu piszę? Nie wiem, co dalej.
E, e,
I to tyle. Jest taki worek. Santa Claus.
tak. E,
Dobra, Zosia, ja to nam odniosę, znaczy połóż tu. I ja idę nam po kolejne rzeczy.
dobra.
Pistacje.
Zostajemy mam postacie.
Ja też. E, tutaj są nasze pistacje.
Stację i stację.
Mamy dwie, więc czekaj, stójcie tu. E,
Tu na
Zaraz idę po twoje. Tutaj mam drugie. I Zosia też ma drugie.
Tu dam.
Gdzie Zosia?
A żeby nam się nie pomieszały. Dobra.
Dwa rodzaje pistacji. Te są chyba solone, a te bez soli. Te.
Te, te z, te bez solą, a te z. Dziękuję za autobus.
Od Zosi. Autobus wielki.
Play-Doh. Autobus wielki.
Ja mam portfel.
Play-Doh.
A jeszcze Zosia nie otwieraj.
Dobra. Dobra. Ale i tak też mam.
Ja mam e, portfel.
A ja mam to.
Pokażę wam się.
A mam Play-Doh.
Tutaj są dwie przegródki. To jest na drobniejsze pieniądze.
A ja mam.
Tutaj jest na legitymację, paszport, czy coś w tym stylu. A tutaj tak samo. Tak wygląda ten portfel. I jeszcze można go sobie tak wziąć i sobie tak chodzić, tak. Mieć go i on się tak trochę on się tak świeci. Tęczę w nim widać. I jest to jednorożec na księżycu. Super Girls. Super dziewczyny. Tu pisze Super Girl. Girls.
Otwieramy?
Nie, Zosia. Na koniec otwieramy wszystko.
Dobra.
Ale oprócz tam słodyczy, bo...
Tylko pistacje, to mandarynki.
Am, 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 am.
Dziękuję.
Ja przyniosę moje skarpetki. Dwie pary skarpetek.
Popatrzcie, tu są babeczki.
Takie i takie.
A tu są, popatrzcie, babeczki.
Takie super mięciutkie.
A tu są babeczki moje, co ja zrobię. Na przykład. Dobra.
Jeśli mam ubrane te skarpetki, na przykład ja jeśli będę miała ubrane je, widzicie, będzie mi tu tak wystawać ten misiek i ten słodkie, dwa słodkie.
Mm.
Misiek jest taki fajny, futrzaty, a on tutaj ma tylko uszka, ale też jest piękny ten lisek. Są to dwoje innych skarpetek, dwie pary.
A ja tu mam ten. Ej no. A ja tu mam widzowie takie naklejki. Z pieskami. Oczywiście. I
I ja mam laboratorium prywatnego detektywa. Odciski, ślady i fotobot. Fotobot. Nie, fotorobot.
a ja tu mam kolorki.
Mam tutaj różne takie zdjęcia.
Ja tu mam kolorki takich em, właśnie ze kolory kartek.
Lupę na odciski. Tutaj jeszcze, tutaj do pobierania i tutaj też, by zrobić odcisk.
Widzicie? Kolorki. O.
Takie kolorki różne. Tu się zaczyna. Jest pomarańczowy. Znowu tu. To jest zjedzony Mikołajek trochę.
A ja mam jeżyka.
A tu mam zjedzonego trochę przeze mnie.
Pojadaczu słodyczy.
Dobre są. Polecam.
A to też jest dobre, polecam.
Jeżyki.
Mikołajek. Eee.
Chyba coś idzie, chyba coś idzie, chyba o.
Ej, moje to są dwie rzeczy.
Nie, jedna jest moja. Chyba coś idzie, chyba coś idzie. Twoja była. Gdzie to jest? Twoja była ta.
Mamy tu oboje.
A ja mam taką buźkę.
Ja mam taką. To jest jajko. Popatrzcie do kamery. Mnie.
I teraz już tak chcę to otworzyć, więc chyba otworzę.
Jestem rozśmieszna. Ja też.
Albo nie, powstrzymam się. Na koniec. Jak na koniec, to na koniec. Dobra.
Ej.
Frrrr i frrr.
Dzięki.
Ja to dostałam w szkole.
A ja to dostałam w przedszkolu. Takie, widzicie. Polecam, fajne. O, dałeś mi te kropki.
Ja tutaj mam znowu słodycze.
A ja mam...
O, nie myślę, że ja jestem fanem słodyczy. Ona jest fanem słodyczy.
A ja mam...
Ona mi tego połowę zje.
A ja mam kropki i tam perówkę.
Myślicie sobie, a beznadziejne to, a to wcale nie jest beznadziejne, na zdjęcia to jest. Na zdjęcia, linki i właśnie takie spinacze, klamerki można powiedzieć.
A to jest...
I na zdjęcia tutaj sobie powieszę zdjęcia i ting, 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 ting.
A to jest... A to są motylki na ciasta i na babeczki. Powiem wam, fajne takie widzicie, widzowie. Takie chodź, takie.
Tym, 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 tym.
Widzicie? Ej, daj mi mój. Dzięki.
To też chcę to wtworzyć, chcę to zmierzyć, ale na końcu.
No właśnie, na końcu.
Takiego Kinder Joya.
Eee,
Temperówka. Zielona sauchna. Co ma do takich i do takich kredek, do grubych i do cienkich.
Portfel z fotką. Po, po,
To jest foka, a to nie jest pies? Albo kot? Nie wiem, co to jest.
popatrzcie, i tutaj mam takie dwie kapsułki. Mogę sobie i tam wkładać.
Ha, cia, po! Cia, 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 ha, cia.
Nie.
Mamy gumy, mamy.
Gumy mamy. Wysypkę. Kolczatkę na to. Tak jak te.
Woda! Jeszcze ja jestem!
Mam.
Ja do zestawu! I ja jestem! Ej, czekaj. Ja jestem! Ja! Ja! Chyba.
Nie.
Nie.
<laughs>
Ale chyba ja! Nie.
Nie. <laughs>
No to ja, ja!
Tak. Tak.
Ja!
Tak.
Ja!
Nie. <laughs>
Ale my jesteśmy cium, cium, cium.
E, to nie jest.
Cium. Cium, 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 cium.
To nie jest do tego zestawu. Ja tu będę miał.
Bum! To też chyba nie jest.
To nie. Nie.
A ja przyniosę najlepszą rzecz. Ha, gruszkę. Gruszka. Jeszcze z naklejką. Jest taka trochę dziwna. Kręci się dziwnie. Dobra, nieważne.
Popatrzcie, takie do wyciskania do Mar Marsal.
Łaf! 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 Woda!
I takie wyciski do plasteliny. To nie jest z tego. To nie jest z tego, Zuzia. To nie jest z tego.
To skąd to jest?
Z czegoś innego.
Nie z tego?
Nie z tego.
Przecież to jest owca drobica. I z tego to są te dwa pojemniki i tak kulka, pciąg.
A to jest do Marsala, żeby wodę wyciskał.
Pciąg. Dobra, ale weź już to tutaj, bo tutaj się to miesza i nie wiadomo, do którego stawu co pochodzi.
Um, popatrzcie, to jest jajko do tej owcy.
Ja też chyba jestem z owcy. I ja!
Tak. I jeszcze taka, taka rzecz.
Ja jest kasetami.
I jeszcze taka rzecz. I jeszcze taka rzecz. Nie wiem, co to jest. I tak.
A ja przychodzę z jedzeniem dla chomika.
Super. Dla mojego chomika.
Ej, a ja przychodzę.
Jedzenie. Nie Zosia, Zosia, ja tu ci później ja.
Czyli ja nie... Czyli...
Bombardowanie! O, to jest moje.
Ja mam wafelek.
Knoppers!
Nobers!
Knoppers.
Knopers.
Idę po kolejne. Twój Grzesiek! Mówiłam, że ja mam mniej prezentów. Ja już nie mam, mi już się skończyły. A nie, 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 nie. Jeszcze jeden najważniejszy prezent. Czekajcie, to ja zaraz. Mój jednorożec.
Grzesek! Grzech!
Mam tutaj dwa skrzydła przy tym. Tutaj mam takie grzywę, tutaj mam róg.
Grzech! Popatrzcie, grzech. Grzech.
Tutaj mam buzię i do tego się przychodzi.
Taki grzech.
Znaczy wchodzi. Jest.
Popatrzcie, grzech. Popatrzcie, grzech.
A tak to mi już się skończyły prezenty. No i tam siadaj, siadaj, siadaj. Tu.
Popatrzcie. O, czekoladka znowu. Książeczka. Książeczka. Język. Eee. <laughs>
Ti, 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 ti.
Autobusie! Autobusie! O ty nie chcesz do Zosi?
Idę to dostarczyć chomikowi.
Popatrz, śliwecka, popatrzcie, śliwecka i to jest wszystko. Odpakujemy już.
Co chcesz pierwsze?
Um,
Ja to.
a ja chcę... Hmm. Odpakuję, odpakuję. E, a co mogę, Zuzia?
No a co chcesz?
To.
No po co ci teraz to? Co do jedzenia sobie usiądę. To. Albo nie, to sobie skończę.
Mm. Dobra. Słodyczka mamy.
Ale co by... Pana? Dobra.
Jak my będziemy wcinać, to tak.
Zabawkę. O, zabawkę tu mi. Zabaweczka. Zabaweczka i... Ho! Nie wiem co to, ale już wiem.
Ludzik.
Nie wiem, co to jest. Ale dobra. Ale mega. Można przez to przełożyć słuchawki i słuchać muzyki. Jak robi ten ktoś. Bo nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna. Tutaj można jakoś owinąć tu, tu, tu i tu.
A tata otworzy.
I jest.
Gdzie otworzy?
Słuchamy.
Gdzie otworzy? Mi otwiera siostrę.
Super, będę korzystać. Teraz pora na ryż.
Zuzia, czekaj na mnie.
To znaczy najlepsze. Jak dla mnie.
Jej.
Pycha.
I dla mnie najlepsze.
Tutaj jest pieczątka.
To
Na przykład patrzcie. Zosia, zamknij oczy i daj tak rękę. Nie, nie zrobię ci pieczątki. No już.
dała się.
<laughs>
Piecą ta. Tata piecą. Tu je. O.
Kabuśka.
No, taka buźka. Taka buźka, bo się rozmazała, widzicie, widzowie.
I jemy.
Jemy.
Dla mnie najlepsze są te kulki.
Dla mnie też. Zuzia.
E, jeśli wam się podobało, stawcie łapki w górę i subskrybujcie.
To łapcie w górę. Pa!
To nagram zestaw detektywistyczny.
Pa! Pa!